No to i dobrze, i dobrze. A kiedy lajta nagrywamy?
Dzisiaj major będzie chyba prowadzić.
Tak?
No.
A ty swojego nie robisz?
Nie.
Trzeba swojego robić. Od razu.
Może i zrobię swojego.
Toś ty tam masz jakiegoś tam redaktora przecież.
Mam.
A co tam, a z Meksykiem gadasz czy nie?
Nie.
Się obraziłeś czy nie?
On nie chce przychodzić, nie chce przychodzić.
Da, ja do niego zadzwonię, zaraz to przyjdzie.
To weź zadzwoń.
Tak? To ja dzwonię zaraz.
No. A masz do jego telefon?
No mam, no.
A czemu nie można?
A ja wiem, to instruktor to nie powinien wódki pić raczej.
Jak wojewódzkiego spoisz,
No.
instruktora, to zdasz.
No.
Bo on siedzi z tyłu,
A jak on będzie chciał, żebyś ty z nim też pił na tym egzaminie, to co?
uczeń nie ma prawa.
A instruktor może?
A instruktorzy mogą.
Aha.
I co? Dwóch było mężczyzn akurat, trzeci Jerzy Burczak.
No. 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 No.
I Burczak spoił ich, wiesz, jeszcze dolał do wódki, wiesz czego?
No. Rozpuszczalnika.
Nie, co ty?
A co? A co tam dolał?
Ja ci powiem czego.
No.
Co z Rosji przywozili, kurczę, w woreczkach.
Royalu.
Royalu?
No.
Wiesz, zgaś na razie.
No dobra. Później.
A jedna kobieta nie złożyła się.
No. Na flaszkę.
To nie jedna flaszka tam poleciała. Tam polecieli 5 flaszek.
O, zobacz.
I takich spoili, że one nie wiedzieli. One siedzieli i tylko marmotali.
A.
Tylko tak pod nosem. To ja nie, a ja że w porządku. To tam pisz. Na jaką stronę? Piątka. Dobra, pięć. Ledwo wiesz, głos się odzywał ich.
Czyli ty, Krzysztof, zdałeś na piątkę egzamin.
Wiesz. Wszyscy pozowali na piątkę, tylko jedna kobieta.
No. Co dostała?
Dwójka.
O.
Dlatego, i wiesz czego oblała?
No.
Tak jak Mexicano.
No.
A wiesz,
No nie polała dla instruktora, tak? I się nie składała
tak, na flaszeczki.
na flaszeczki.
To wiesz, Burczak wziął, zajechał z nią w takie miejsce, wiesz, postawił pachołki, a pachołki to inaczej to był garaż.
Mhm.
I tyłem wjechać do garażu.
No zobacz ty.
W biały dzień tyłem wjechać do garażu miała.
I nie wjechała.
Potrąciła jeden słupek. Jakby stuknęła w mur.
W mur, no.
Albo w drzwi. I już oblane. A tak trzeba było wjechać, żeby nie dotknąć nie było żadnego słupka.
Tak jest.
Żadnego tego pachołka.
Czyli Krzysztof.
Jak wjeżdżałem tyłem, to tak wolniutko wjeżdżałem i wjechałem.
A jakim ty samochodem zdawałeś?
Fiat duży.
A, Fiat Kredens 125.
Tak.
No.
I wjechałem. Piątka.
No to ja nie myślę, że mogłoby być inaczej.
Przyjechałem, wziął teraz i jeszcze mnie później instruktor mówi tak. Wszyscy pozdawali, tylko ta pani nie. Do sali, wziął i tak ogłosił, mówi tak. Wszyscy pozdawali, tylko jedna osoba nie zdała. Pani nie zdała, pani idzie na powtórny egzamin.
Pani nie zdała, pani się nie składała.
Nie, nic nie mówię, że się nie składała, tylko wiadomo o co było chodziło. I co? Ona na powtórny egzamin poszła. A mnie mówi tak. Wszyscy już tam powiedzieli, my do innej sali poszliśmy sobie, złożyliśmy też później sobie, wiesz, dostaliśmy już prawo jazdy, wszystko. Poszliśmy, jak mówiono, oblać.
No.
Kupiliśmy sobie każdy po flasie, kupił sobie zadrychy, nie? I w następnej sali sobie po cichutku sobie poleliśmy po kieliszku, po kieliszku.
No.
I dla mnie, i wiesz, ja później każdy pojechał do domu.
Czyli reasumując, Mexicano nie zdał, bo nie napoił instruktora.
Na pewno.
Dobrze.
Nie złożył się.
I dla wojewódzkiego nie dał ni nic.
Nie, to trzeba było dać dla instruktora tego, co uczy jazda. Jeden z instruktorów jest głównym,
Mm.
który wszystko rządzi.
No.
I wtedy on rządzi, że trzeba na koniec.